Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie 21 września w czwartek, w święto świętego Mateusza, apostoła i ewangelisty. I dlatego usłyszymy dzisiaj fragment właśnie powołania Mateusza. I jest to oczywiście fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 9, a wersety od 9 do 13. Posłuchajmy tej Ewangelii. Gdy Jeszua odchodził z Kafarnaum, spostrzegł pewnego celnika imieniem Matijahu, siedzącego w swej budce poborcy. Rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Kiedy Jeszua przebywał w domu i posilał się, wielu celników i grzeszników przychodziło i przysiadało się do niego i jego talmidim przy stole. Kiedy ujrzeli to Pruszim, powiedzieli do jego talmidim: czemu wasz rabbi jada z celnikami i grzesznikami? Lecz Jeszua usłyszał pytanie i odparł: to nie zdrowi, lecz chorzy potrzebują lekarza. Co zaś do was, to idźcie i uczcie się, co to znaczy. Pragnę miłosierdzia raczej niż całopaleń. Bo nie przyszedłem, aby wezwać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi kochani, fragment powołania Mateusza, oprócz tego, że on sam, Mateusz, otrzymał ogromny dar od Pana Boga, od Jezusa, który go wziął z tej jego budki celnika i powiedział mu: chodź, zostaw to wszystko. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze taką piękną scenę. Jest to opisane, że Pan Jezus przebywał w domu, posilał się i wtedy wielu celników i grzeszników przychodziło i przysiadało się do Niego i Jego uczniów, Jego talmidim przy stole. Takie jedno zdanie opisujące właśnie prostą, codzienną naszą czynność siedzenia przy stole i jedzenia. Jezus siedział, jadł razem ze swoimi uczniami, z tymi, których wybrał jako umiłowanych swoich uczniów. Do tego grona dzisiaj dołącza Mateusz. Ale Mateusz tutaj napisał coś takiego, że wielu, kiedy to widziało, przychodziło i dosiadało się do tego stołu. Dosiadało się. To znaczy, że ci celnicy, ci grzesznicy nie mieli oporu, żeby się dosiąść.
Myślę, że nie jeden raz widzieli tych właśnie Pruszim, którzy faryzeuszów, którzy dzisiaj właśnie Jezusa znowu zaczepiają, jakby mu wyrzucają, dlaczego ty siedzisz z tymi celnikami i grzesznikami. Więc ci celnicy i grzesznicy nie jeden raz widzieli pewnie tych swoich nauczycieli, tych swoich faryzeuszów, saduceuszów, a więc tą kastę religijną, jak siedzą, ale nigdy nie byli w stanie dosiąść się do nich. Z dwóch powodów. Czuli się niegodni i po drugie tamci oczywiście gardzili tymi celnikami i grzesznikami. Ich wyrzucali, może nawet na nich nie patrzyli, albo patrzyli z jakąś złością, z jakimś lekceważeniem, z pogardą. Natomiast oni nie mieli problemu, żeby właśnie celnicy i grzesznicy, żeby podejść do tego stołu, gdzie siedzą uczniowie razem z Jezusem. I przysiadało się wielu do Niego, przychodziło. Czuli, że tam przy tym stole jest inaczej, że jest coś co nagle dotyka ich serc. To jest właśnie Jezus. Moi kochani, dzisiaj po pierwsze, Pan Jezus chce, żebyśmy też przysiedli się do Jego stołu. On nas zaprasza. I może szatan oskarża nas za nasze grzechy, za różne rzeczy, które się wydarzyły, które sobie może czasami sami nie potrafimy przebaczyć albo zapomnieć tego, co się stało. Ale to właśnie na te słowa Pan Jezus mówi, że to nie zdrowi, lecz chorzy potrzebują lekarza. I potem jeszcze mówi do faryzeuszów, pragnę miłosierdzia, a nie całopaleń. Nie przyszedłem wzywać sprawiedliwych, ale właśnie grzeszników, tych, którzy są połamani, tych, którzy czują się tacy właśnie nieraz zdeptani przez własną słabość, przez grzechy, przez to nieświęte życie. To Jezus mówi, dosiądźcie się do mojego stołu, przyjdźcie. I tu jest lekarz, tu się nakarmicie. Moi drodzy, dlatego gdy przychodzimy do mszy świętej, do kościoła na mszę, to pamiętajmy, że tam jest On, Jezus.
który przy tym stole eucharystycznym może ma niedoskonałych apostołów. Może właśnie ci apostołowie, my księża, nie zawsze są tacy otwarci na to, dosiądźcie się tutaj razem z nami, celnicy, grzesznicy, chodźcie, dosiądźcie się, bo tu jest Jezus, On tu siedzi przy tym stole. My Go codziennie kładziemy na ołtarz, na stół. My codziennie z tego ołtarza Go bierzemy i On schodzi do was. Mówiąc ciało Chrystusa, odpowiadacie amen. To jest On. Więc dosiądźcie się, przyjdźcie, ale przyjdźcie z takim pragnieniem, z taką tęsknotą, żeby Go posłuchać, żeby przy Nim być. No i oczywiście w tym najważniejszym punkcie, żeby Go przyjąć, żeby się z Nim złączyć w Komunii Świętej. On nie przychodzi po to, aby wzywać sprawiedliwych, ale grzeszników. Wiele razy już to mówiłem, powtórzę, bo warto, że Komunia Święta nie jest nagrodą za nasze cudowne, święte w 100% życie. Ale Komunia Święta, ciało Chrystusa, jest lekarstwem, które nas uzdrawia, które nas podnosi. Owszem, musimy zachować to, żeby jednocześnie nie pluć Bogu w twarz przez grzechy ciężkie i potem sobie przychodzić do komunii i mówić, a co mi zrobisz, ja sobie mogę żyć jak chcę. To nie jest droga przyjęcia Komunii Świętej, przyjścia do tego stołu. To tak jakby ci faryzeusze i celnicy, czy ci grzesznicy dalej mówili, nic nas nie obchodzi twoja nauka, rozumiesz? Ona nas nic nie interesuje, ale chcemy tutaj skorzystać z tego towarzystwa, żeby się najeść i napić. No nie, oni go słuchali po to, żeby wprowadzić do swojego życia Jego słowa, Jego pokój. Bo ci celnicy i grzesznicy właśnie chcieli żyć Słowem Boga. Maria Magdalena, która się nawróciła z wielkiej grzesznicy, czy ten dzisiejszy celnik Mateusz, który był zdrajcą swojego narodu, a tu w tym fragmencie już siedzi za stołem z Jezusem w pragnieniu przyjęcia Jezusa, przyjmowania Jezusa, Jego słowa, Jego tam towarzystwa, Jego miłości. Dlatego, kochani, też nie bądźmy jak faryzeusze, nie oceniajmy, nigdy nie oceniajmy nikogo. Dlaczego tam właśnie Jezus, dlaczego tam ktoś przyszedł na mszę, dlaczego On tam siedzi. Nie oceniajmy. Cieszmy się, że przychodzą. Oczywiście nie chodzi o to, żeby w jakiejś obłudnej postawie trwać, że sobie robimy, co chcemy, właśnie jak powiedziałem, grzeszymy, a potem i tak przychodzimy i sobie robimy zdjęcie z Jezusem, że jesteśmy na mszy, bo to może pomoże mi właśnie w jakichś moich rozgrywkach, ciemnych interesach.
To oczywiście, że to prędzej czy później zostanie zdemaskowane przez Boga, przez prawdę. Ale też cieszmy się, że przychodzą grzesznicy. I sami uznajmy siebie za grzeszników, żebyśmy przypadkiem nie pomyśleli, że jesteśmy sprawiedliwi, że my mamy prawo przychodzić do Kościoła, bo my jesteśmy tymi, którzy są właśnie tacy porządni. Niech dzisiejszy patron, święty Mateusz, pomaga nam to zrozumieć, to, co on tak łatwo i szybko pojął i zrozumiał w jednym spojrzeniu i słowie Jezusa. Pójdź za mną. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam pięknego, błogosławionego dnia. Posiedźcie z Jezusem, no, przy tym stole najważniejszym, najpiękniejszym, jakim jest stół ciała i krwi Pana na mszy świętej. Jeśli komuś dzisiaj uda się, a można uczynić wiele, by się udało, albo posiedźcie przy stole słowa, właśnie jeszcze przy Piśmie Świętym z Jezusem, albo przy stole miłości bliźniego, jakichś uczynków miłosierdzia, ale nie zaniedbujmy tego spotkania z Jezusem, by z Nim posiedzieć, by Go słuchać. Dosiadajcie się do Jezusa tak często, jak to możliwe. Z Panem Bogiem i do jutra, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.